Siemanko, witam was. Dzisiaj po raz pierwszy nagrywam z nowej perspektywy prawdopodobnie, bo kamerka zamknięta jest w obudowie teoretycznie wodoodpornej. Zawsze używałem ramki i soczewki, a tym razem jest normalnie obudowa, która prawdopodobnie zmieniła trochę kąt kamery. Jak widzicie, skoro nagrywam, Gixer wrócił do życia. Wymieniłem parę uszczelek, głównie na wałku wychodzącym ze skrzyni biegów, wałku napędowym, tuż za zębatką zdawczą, jak i na popychaczu wysprzęglika, czy jak to ustrojstwo się inaczej nazywa. Pompa wody też została rozebrana, znaczy nie tyle rozebrana, co wyjęta, bo nie spuszczałem wody, ale wyjęta i zrewidowałem, że tak powiem, stan uszczelki, która tam jest. Wszystko dokładnie wyczyściłem i jak na razie żadnych wycieków nie ma. Oby nie było. Z takich najbliższych serwisowych rzeczy jeszcze będę musiał wymienić sobie oponę z przodu, bo ta już lata świetności ma za sobą, a też jest yy, przegrzana. W planie mam wyjazd na Stary Kisielin, więc głupio by było jechać z taką oponą. Godziny szczytu pokusiło mnie, żeby jechać przez Poznań. A, Poznań. Właściwie już nie jesteśmy w Poznaniu, ale zaraz wjedziemy do Lubonia. Jechać przez, przez miasto po prostu. Panu się nie podoba troszeczkę. Pozdrawiamy pana. Trzeba było sobie kupić motocykl Gamoniu jeden. W ogóle nie rozumiem tych ludzi, co im przeszkadza, że ja sobie tak jadę. O, właśnie tutaj pan w klajsterze już chyba ma jakiś problem w związku z tym. Nie wydaje mi się, żeby był za szeroki. Ludziom to by trzeba czasami kupić maść na ból dupy, no po prostu. No ten tą korsą, a też stwierdził, że kurwa wyprzedzi sobie autobus, będzie szybciej. Jest! Autobus. Przed autobusem na pewno będzie trzy sekundy szybciej w, w domu.
No widzicie, ja problemu nie miałem, żeby pana przepuścić, mimo że wymusił prawie pierwszeństwo. Kurde, wszyscy jesteśmy tylko ludźmi. A agresja na drodze nie popłaca. O, proszę, letnioszki. Jak widzicie, już krótkie gacie, to znaczy, że pogoda jest sprzyjająca do jazdy na motocyklu. A właściwie jest to ostatni dzwonek dla tych, którzy jeszcze nie wyjechali w tym sezonie, a tacy się zdarzyli. Autostradą czy Mosiną? Mosiną czy autostradą? Mosiną, Mosiną, autostradą. Eee, nie mogę się zdecydować. Autostradą nudno. Mosiną ciekawiej, ale kawałek dalej. Co tu robić, co tu robić? Dobra, Mosina. Ci. O! Hydroplan. Rzadki widok na niebie. Nie wiem, jak bardzo będziecie go widzieć, bo GoPro dosyć yy, sprawia, że przedmioty są małe na ekranie. Ale hydroplan raczej widać. Mam już kilka pomysłów na kolejne odcinki, z racji tego, że teraz pogoda będzie z każdym dniem coraz ładniejsza, więc będziemy kręcić trochę więcej. I mam kilka pomysłów na odcinki stricte związane z techniką jazdy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy w ogóle będziecie zainteresowani taką... Nie powiem, że to będzie jakaś oddzielna seria, bo nie, ale, ale będę chciał poruszyć kilka tematów związanych z techniką jazdy na motocyklu, tym bardziej, że zamierzam, tak jak już dzisiaj wspominałem, jechać na Stare Kisieli na pierwszy raz chyba pojedziemy tak po prostu, żeby sobie pojeździć, a później pojedziemy na szkolenie. Szkolenie yy, z jazdy po torze, z techniki jazdy sportowej. Nie jest to szkolenie stricte yy, jakieś tam bezpiecznej jazdy czy coś. Czemu nie jadę? Właśnie, czemu nie jadę? Nie wiem, czemu nie jadę. No to pojadę, nie? Pan się też dziwił, czemu nie jadę. Zagadałem się. <laughs> Normalnie się zagadałem. Wy- wyłączyłem myślenie. Pójdziemy sobie na tor pojeździć trochę, doszkolić się, bo nie ukrywam, że nigdy jakiegoś tam szkolenia z jazdy sportowej nie miałem. Nawet stricte nikt mnie tam jakoś super nie poprawiał, jeśli chodzi o pozycję, więc na pewno jest bardzo, bardzo dużo błędów, z których sobie nawet nie zdaję sprawy. W większości osób, tak samo jak mi z początku wydawało się, że jazda sportowa na motocyklu polega na tym, żeby szlifować kolanem. W ogóle o szlifowaniu kolanem to by chyba trzeba zrobić jakiś e, oddzielny odcinek, bo to jest, e, to jest zagadnienie tabu i, i w ogóle jakaś kurczę, jakaś kurczę rzecz, która jest jakoby wyznacznikiem, właśnie nie wiem jak to nazwać, lansu, e, wyznacznikiem umiejętności, wyznacznikiem techniki jazdy, a wcale tak nie jest, bo samo przycieranie kolanem w sobie, samo w sobie przycieranie kolanem wcale nie jest aż tak trudne, jakim, jak to się ludziom wydaje. I nie trzeba jakoś super przechylać motocykla, żeby przeszlifować kolanem. Oczywiście wszystko jeszcze zależy jaki motocykl, bo tak każdy ma troszeczkę inną geometrię i typowe, typowe ścigacze prawdopodobnie będą miały łatwiej, ale samo szlifowanie kolanem samo w sobie nie jest jakimś tam wyznacznikiem tego, że potrafimy jeździć na motocyklu. Ja mogę wam powiedzieć, że podczas mojej pierwszej bodajże albo drugiej wizyty na torze Poznań, oczywiście każdy chce tam dotknąć tym kolanem gleby, no bo to fajne uczucie i tak bardzo jak chciałem, no to zwieszałem się z tego motocykla, co oczywiście było błędem. Zwieszałem tylko kolano, zwieszałem dupę, szukałem gdzieś tego asfaltu. No i tak bardzo jak się starałem, tak oczywiście mi nie wychodziło.
Im bardziej się starałem, tym miałem wrażenie, że jestem coraz wyżej z tym kolanem. No i w końcu podczas którejś sesji powiedziałem sobie, a pierdzielę, po prostu postaram się jechać jak najlepiej i co ma być, to będzie. I jak przestałem myśleć o tym kolanie, to wyobraźcie sobie, że akurat mi się udało, w sensie przytarłem tak nieświadomie. Po prostu jadę szybko, składam się w zakręt, pozycja powiedzmy w miarę poprawna, no i ślizgło się. No to się fajnie zrobiło i dalej już poszło z górki. Najważniejsze chyba przy tym jest to, żeby utrzymać dobrą pozycję na motocyklu, żeby nie trzymać się kurczowo kierownicy i żeby mieć odpowiednią, odpowiedni jakoby hak z kolana na baku, bo skoro jesteśmy zwieszeni z jednej strony motocykla, to jakoś tutaj trzeba utrzymywać nasze ciało, a głównym, główną rzeczą, która nas trzyma, to jest praktycznie udo i kolano drugiej nogi, znaczy nogi tej, która zostaje, która nie, nie szuka asfaltu. Więc Stary Kisielin jest takim torem nie za szybkim, bo to jest tor go-kartowy, ale jest bardzo wymagający i strasznie techniczny. I teraz na tym mi zależy, że właśnie żeby tą technikę bardzo podszkolić, a nie tyle samo jakieś tam szybkie podzidowanie. Bo jeśli ktoś nie nastawia się na jakieś tam bicie rekordów, bicie, bicie czasów, to Tor Poznań jest zajebistą sprawą, żeby tak poczuć tą adrenalinę, poczuć tą prędkość. Gdzie S V-ką na prostej dochodziłem do ponad dwustu kilometrów na godzinę na prostej start meta. Ja wiem, że to śmieszne jest, ale, ale to był maks S V-ki, co tam był w stanie, że tak powiem, wyciągnąć po wyjściu z zakrętu. Chociaż powiem wam szczerze, że znam takie osoby, które schodzą kolano na kolano podczas jazdy na wprost. Nie wiem, czy widzieliście w internetach. Jeśli nie, to zapraszam na kanał Zohana, tudzież lubię odpierdalać. Marian też chyba widziałem, że na kolano już schodzi. Także kadra się szkoli. No dobra, moi mili, to by było na tyle dzisiaj. Możecie sobie popatrzeć jeszcze tutaj na częsty widok w tych stronach. <laughs> I ja będę się z wami żegnał. Trzymajcie się cieplutko. Jeździcie bezpiecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Lewa!